Dobra. Typ się tepa, fajne. Discorda jeszcze pójdę na szybko. A nikogo nie ma. Okej. Halo. O.
5 minut mi daj, 5 minut.
5, 4. TPA. Sobie tak jeszcze włączę na innym ekranie. Pyk. Dobra.
Jestem mój soczysty Diku.
Okej, dobrze, dobrze.
Skąd masz 200 tysięcy, mój soczysty Diku?
Zarobiłem sobie na pajączkach.
A skąd masz? Przyznaj się.
Pajączki.
Nie mów, że siedziałeś na pajączkach tyle czasu.
Tak, cały dzień prawie.
Ile zrobiłeś tych pajączków?
Co?
Ile zrobiłeś tych pajączków?
1500.
I to odebrałeś pik pajączka i robisz drugiego.
No.
I zrobiłeś z tego 200 koła.
Ta.
Jak? Przecież to nie jest 200 koła.
<laughs> Jest 200 koła.
Ile kosztuje pajączek?
Nie wiem, 30-40 koła jakoś.
No to skąd ty masz niby 200?
<laughs> Dynki.
Nikt ci nie zabił w ciągu dnia.
No nie, bo logałem, jak mnie chłopie dojeżdżał. I na inne CH szedłem. No ale mam teraz full NDC dwójkę i mieczyk anarchiczny.
Ile masz procent na anarchicznym mieczyku?
Nie, na razie rolowałem, mam tylko na razie dwa. Mi wydropiło, nie wydropiło nic lepszego.
A ile masz chromosomów?
28.
To chyba źle.
Nie, zobacz sobie w internecie.
A nie chciałbyś mi dać trochę dyń?
A ja mam tylko hajs teraz na koncie, nie mam dyń.
A ile masz tego hajsu?
No teraz 70 koła jeszcze.
Dalej jesteś niebogatszy ode mnie. Na całe szczęście.
No ja to biegam dopiero 2 dni niecałe.
Już byłby wadowita praca. Ja też mam.
18 dni.
Zrobiłem 2 dni na tym evencie, sobie uświadomiłem.
No to ja 2 dni ogólnie, przez 2 miesiące jakoś. No, ale się opłaca zarabiać z tych pajączków.
Ale ty tam chodzisz dalej? Ty tam dalej jesteś?
Nie, już teraz nie, bo teraz sobie kupiłem Anaseta. To na razie nie chodzę.
Ale co, ty chcesz tam za nasetem wchodzić?
Nie, teraz będę... Nie, na razie nie.
Dalej jesteś biedniejszy na całe szczęście. Co ja mam plecaka, nie ty.
Plecak kosztuje 45, no 50 koła jakoś.
Ale będzie droższy.
No ale bazia, ale nie jest.
On dalej nie działa.
Ale nie jest droższy.
A ile masz pieniędzy? 70 tysięcy? To ja mam 2 razy mniej, ale mam.
<laughs> Czyli jestem bogatszy od ciebie.
A jakie masz itemy w eceku?
Jedną Elkę i jeszcze... No i w sumie tyle.
Skąd ty masz kurwa Elkę?
<laughs>
The fuck?
Co?
Czy <laughs> ciebie popierdoliło? Skąd ty masz Elkę?
Nieważne.
A pokaż, że masz Elkę.
Nie, bo będzie źle. Mam streama, ale no. Gram chyba teraz zmianki z typami. <sighs> Nie no, ale wiesz skąd mam tą Elkę?
No, nie masz.
Mam. A wiesz skąd?
Skąd? Raksen ci wyrzucił.
Taraksen, no. Z dynki mnie dropła. Więc w sumie
Mówił ci ktoś kiedyś, żebyś się zabił?
2x profit. Nawet git.
Mówił ci ktoś kiedyś, abyś się tak po prostu zabił, no?
Ja w sumie otworzyłem teraz, tylko na tej edycji otworzyłem jakieś, nie no, z 5, 4 dynie poziomu trzeciego. No.
Otworzyłem 2 razy więcej.
<laughs> I co ci dropło?
Nic.
Aha. <laughs>
Plecak, a na klata, a na spodnie. 2 oczywiście.
No.
A
<laughs> A no dwa.
Stak serc.
Ja. Ale to są lepiej niż tego, niż te spodnie.
No, no, no tak. Stak serc razem. Plecak. I reszty wolę się nie chwalić?
Nie, może nie.
No dobra, dropłem stak refów i kamienie kowalskie, okej?
<laughs> Jaki debil.
Okej.
<laughs> Ale waste'owanie hajsu. <laughs> A idziesz zmianki?
W sensie?
Na live? No, zmianki, że... O, na przykład...
A ty live'a masz?
No.
No to... I co? Ile masz widzów?
Jeden.
Kto, ja?
Ta, ty, jak ciebie jeszcze nawet nie ma.
I nie będzie. Obraziłem się na ciebie.
No to dobrze. Jeden mniej. <laughs>
To nie tak, że powinno ci zależeć na jak największej ilości?
No w sumie tania, ale wiesz. Niby tak.
No to szacun. A jak się nazywa widz? Przyznaj się, jak się nazywa widz?
Kowadło.
To ten co ostatnio.
No.
Wierny widz.
Ta.
Jedyny. Więcej kolegów nie masz? Diketes.
Na Discordzie mam ich tysiące, ale nie chce mi się na razie.
Multikonta sobie odpal.
Po co?
Żeby pokazywało więcej osób. Muszę flexować.
No.
Muszę się flexować przed ludźmi, że masz aż nie jedną, a dwie osoby.
Ja się nie flexuję, tak. Jestem grzeczny.
Nie wiem, jakieś Steve nie biją.
Idę chyba trapować tym manasecie.
Dobra, nie masz psychy. A to jest na dwa, nie?
No.
Coś tych Steve'ów.
A w sumie czy mi się chce trapować? Trochę nie.
Dajcie mi spokój, przygłupy.
No chodź ktoś z zmianki o te 15 czy 10 koła.
Dobra, ale moja będzie podczas szczęśliwej zmianki, a twoja nie.
Nie. To jutro w sumie.
Co ty na to?
To jutro.
No to na końcówkę szczęśliwej zmianki.
<laughs> Nie.
Mhm.
Chce mi się.
Będą uczciwe szanse.
Tyle czekać.
Nie będę miał szans na minusowe procenty.
Serio to nie ma wtedy? W ogóle?
Wtedy nie ma. Możemy zmianki zagrać for fun, jak chcesz.
Forfa, co w ogóle nam da?
No o nic. For fun, tak po koleżeńsku.
<laughs> A ile masz teraz hajsu na koncie?
Jak chcesz, możemy o tysiaka zagrać.
To nawet się jedna wzmianka nie zwróci.
<laughs> Wiem.
Dawaj o 5 koła co najmniej.
Nie chce mi się, no. Chłopaku.
Co?
Nie chce mi się.
Chodź.
Nie chce mi się.
Dawaj.
To nie tak, że i tak jeżeli przegrasz, to i tak ci się nie zwrócą?
Nie no, 5 koła, w jedna zmianka kosztuje 600.
No to jeżeli przegrasz, to ci się nie zwrócą.
Nie no, dwie zmianki w sumie tylko kupię.
Możemy zagrać o Sokoła.
Co w sumie? No dobra.
Żartowałem, idioto.
Aha, no to niezły. Prankster. <laughs> Ja bym zagrał. A bo dawaj o ten plecak tego Draculi czy jakoś tak. Dobra?
Nie.
A to się nawet nie jest drogie, dawaj.
Nie gram. Zmianek. Zmianki to badziew.
Dawaj, graj te zmianki.
Nie, dropem ostatnio 40%, nie ma szans, że mi to farci.
Może ci fartnie się.
Stary, dropem 40%, wiesz co to znaczy?
No teraz ja ten zmiankuję.
Mogę zagrać z tą for fun.
Ale tylko jedna zmianka?
No dwie.
A to...
Pierwsza moja, druga twoja.
No... Dobra.
Czekaj.
Ale teraz są takie tanie zmianki.
To jak? Pierwsza moja, druga twoja?
Czekaj, kupuję teraz zmianki mega tanio.
To daj ekran.
Masz. Widzisz?
Czekaj, diketes. Idę.
Dałem ci ekran.
Czekaj, bo mnie zombie bije. Nie zdążyłem spawna wrócić.
Ale bambik. Widzisz?
No.
Czyli...
Widzę, pierwsza moja, druga twoja.
Pierwsza twoja.
Nie.
20. Minus 9.
No nie, no mogłem wziąć, mogłem brać.
Mogłeś, ale przegrałeś.
<laughs> To dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz. O ten, to teraz moja druga.
Nie, moja pierwsza, ja zaraz boję decydować pierwszy, teraz ja pierwszy.
No to właśnie moja druga w takim razie.
A no dobra. U, 22. 5. No i przegrałeś. 7, dobra, niech będzie.
Ej, powinien być remis.
No ale wygrałem teraz, bo byłem znowu ja pierwszy. <laughs>
Mogłem iść, Olina, kurde, mogłem iść.
No, mogłeś, byś wygrał, chłopie.
Mogłem iść na 40 koła, kurde.
I byś wygrał, ale jak nie chciałeś, to widzisz.
Dobra, weź tam.
Jak tu się w ogóle wypłaca ten pieniądze?
Zobacz, czy cię gdzie indziej nie ma.
Na jakby taką kartę, nie wiem, jak się nazywa. Banknot.
Co?
No jakby jak się robi taki banknot, jakby banknot pieniężny po prostu, jak się robi na tym serwerze. Jaka jest komenda? Na banknot.
Czek.
A, czek. Czek, 2 miliony.
To tak nie działa.
Aha.
Maksymalnie jest na 100 koła.
Nie no, przecież wiem.
To był okrzyk bojowy. Nie chciałbyś dać mi 63 dyń?
Nie mam tyle, ale mam coś lepszego.
Raka?
Coś mi jeszcze lepszego dropło niż, chłopie, wiesz co.
Elka?
Jeszcze, chłopie, to jest drugi najlepszy item na serwerze.
Łaskawieniec?
<laughs> Zobacz streama.
Czekaj. Co, o czym ty możesz mówić? Poczekaj, tylko sobie jaki zabiję.
<laughs> Się kurwa zdziwisz.
No.
Widzisz?
No, co tam? Nie.
<laughs>
A kliknij F.
Idziemy teraz tego.
Kliknij F.
No.
Ajajaj.
<laughs>
Ajajaj.
No to lipa.
Coś nie wyszło. Co zawiodło?
Nic, ale myślałem, że się nie skapniesz.
Moja zbyt duża wiedza o Minecrafcie, co? To jest najrzadszy item, by the way.
Serio? A nie, jak Excalibur?
No. Excalibur? Excalibur jest chujowy.
Ale drogi. Droższy od...
Dopóki go nie wymaksujesz.
A tam ile trzeba na wymaksowanie?
1000 skilli.
No to na spokojnie.
No, spokojnie, zabijesz sobie losowo 1000 osób.
No, jakiś Steve'ów.
Nie liczą się te z eventu.
A.
Chyba że o czymś nie wiem. No daj mi trochę dyń, no.
No przecież nie ma nawet, patrz.
No daj mi 55 dyń, chłopie.
A nie ma, ma tylko poziom pierwszy.
Albo cię reportuję.
No to reportuj.
Dobra.
Jaki masz nick? Report.
Ukośnik help pop.
A ty na odcinku tam byłeś chyba, to masz, czekaj, zobacz twój nick.
Jestem na odcinku. Jestem na odcinku.
Jesteś?
Jestem na odcinku Petera.
Tam jest Nikosek.
25 minuta chyba. No ty byś chciał, biedaku.
Markus, Rafał, Nikodemix.
Nikodem to mój ziomek. On jest z nami tutaj.
Wiem.
Jak zabijesz, to cię zgwałcę. Podema się, idź.
Co?
Nic nie bijesz, szybciej się regeneruje niż ty mnie bijesz.
Tylko ty jest.
Jakiego ziomka?
Aha.
Tak.
A idziemy trapować ludzi?
Gdzie mnie znalazłeś?
I trapujemy ludzi, czy nie?
Masz mnie na Discordzie? Bo ja już mnie dodaj Polikoli.
Polikoli? Kto to jest?
Polikoli twoją mamę ci pierdoli.
Idziemy trapować?
Nie chce mi się, chłopie. Daj mi spokój z tym trapowaniem.
No dawaj, będziesz w diaksie przecież.
No nie, brakuje mi mało dyniek do openingu, okej?
Jakiego openingu?
No, otwieram trójkę zaraz.
Tego seka ci nic nie zrobię, to lepiej sprzedać.
Łazaczka. Pies.
Znaczy mi w sumie drapnął. No nieważne.
Pies.
Jest.
No właśnie widziałem tego łaskawieńca.
Ale Elkę jeszcze mam.
Bardzo skillowa woda.
Dzięki. Kto się ma?
Dalej masz live'a?
No a co?
Dobra, to może jak dropnę łaska, to będzie na live wszystko słychać. Ale jak nic dropnę takie gówno jakieś soczyste.
No 100% to akurat pewne jest.
Ale chłopie, już tak mało brakuje, że po prostu nie mogę. Kolejną najwyżej selnę, jeżeli zdążę. Dużo hazardzisty, kiedyś dropnę eventówkę, okej? Plecak jest moją pierwszą eventówką dropniętą ze skrzynki. Daj mi spokój.
Pierwsza eventówka.
<laughs> Otworzę MX200.
Hia. No ja otworzyłem chyba przedwczoraj 9 staków albo 10 staków tych poziomu pierwszego, ale tego sobie otwierałem.
Otworzyłem z 200 tych, z 200 <laughs> trójek już tak ogólnie. Czy na maksymalnych skrzynek.
No to ja otworzyłem jedną, nie no, 4 trójki
Spoiler.
i 10.
Dalej nic nie dropłem.
I jeszcze otworzyłem 10 staków tych poziomu pierwszego, tego naraz. Ale potem typ mnie zabił, bo celką przeleciał na mnie.
No i L.
Ale sprzedałem dwa totemy, 18 zmianek i 18 serc.
To był mój kolega.
Jutro piątek, jutro piątek.
A jak ktoś mnie teraz wytnie, to ma takiego jackpota, że to się w łbie nie mieści.
Co? Halo?
Jak ktoś mnie teraz wytnie, to ma czystego jackpota.
Czemu?
Chłopie, 15 staków dyń wieku.
I co?
15 staków dyń wieku mam.
Z czego?
15 staków dyń!
A, myślałem, że jakiś wyków powiedziałeś.
Długo nie do 15,5. Nie, więcej niż 15,5. 15,38.
Mhm.
Już 15,40, jeszcze 24 dynki. Jak najszybciej wrócić z spawna, żeby nikt nie wyjebał.
Idę spawn. Też idę trapować ludzi. Oby nie było typa z Excaliburem tylko, nie? Ale w sumie nie wiem, czy iść z tymi netherite'owymi częściami. Chyba nie.
No idź, śmiało. Pierdol po prostu dostaniesz i tyle.
Skąd wiesz?
A życzę ci, żeby ci się Gloczek na przykład tepnął. Chłopco zarabia 20 koła dniówkę.
Ja taki typ się...
20 koła tylko.
Dniówkę.
To mało. Dobra, otwieram dynię poziomu drugiego.
Źle słyszysz? Nie, czekaj, to ile to dla ciebie dużo?
No, ze 100 koła. Albo 50 w zasadzie jest dużo.
Dziennie.
No.
A ile zarabiasz?
Fajerwerki. No, ja dzisiaj na przykład 20 koła. Uuu, wzmianki dostałem. Dwie wzmianki.
Ale ja mówię o IRL.
A. To nie wiem. Znaczy nie, nie. Ja... A IRL?
IRL, on zarabia 20 koła dziennie.
To chyba... Na jakimś chłopie...
No nie, poważnie.
Na Vinted powiedz to jeszcze. <laughs>
Tak. No jak? Perfumy sprzedaję.
Czekaj, bo tu ludzie chłopie latają.
Jeszcze cztery! Jeszcze cztery dynie, jeszcze dwa wardeny. O, jednak trzy.
No, ja teraz otworzyłem dwie dynie poziomu drugiego przed chwilą.
O, jednak nie. Przeciwieństwo gorąca.